Zebrano do tej pory ponad miliard osiemset pięćdziesiąt milionów złotych. System zwrócił się po niecałych siedemnastu miesiącach z punktu widzenia komercyjnego, więc bez wątpienia jest to duży sukces i wdrażającego, i oczywiście autora pomysłu, czyli Generalnej Dyrekcji Dróg Krajowych i Autostrad. Od pierwszego lipca zeszłego roku uruchomiliśmy usługę pozwalającą na przejazd dwoma autostradami, tymi, które są zarządzane przez Generalną Dyrekcję Dróg Krajowych i Autostrad, poprzez opłacanie przez samochód osobowy, wnoszenie opłaty drogą elektroniczną. Około siedmiu tysięcy, niecałe siedem tysięcy urządzeń pokładowych dla samochodów osobowych zostało rozdysponowanych. Sądzimy, że wraz z rozwojem sieci autostrad zarządzanych przez Generalną Dyrekcję zainteresowanie tym sposobem pobiera, wnoszenia opłaty będzie większe.
Czy tak z perspektywy tych dwóch lat od wdrożenia systemu można powiedzieć, że były jakieś wyzwania technologiczne, których nie przewidzieliście, czy ten system przedstawił jakieś trudności dodatkowe?
Głównym wyzwaniem to było wyzwanie organizacyjne, dlatego że system wymagał zbudowania całej infrastruktury naziemnej i przebrnięcia przez gąszcz przepisów oraz uzyskania wielu zgód od administracji, aby można było zbudować bramownicę i również podłączyć je do prądu. I myślę, że w tym zakresie nasza wyobraźnia była nieco niższa niż rzeczywistość, na jaką napotkaliśmy. Natomiast chcę powiedzieć, że kolejne rozszerzenia systemu, a już do tej pory były trzy rozszerzenia systemu, pokazały, że nauczyliśmy się w tych warunkach pracy z administracją lokalną, z zakładami energetycznymi rozwiązywać na tyle dobrze problemy, że następne rozszerzenia były, odbyły się bardzo gładko, bez żadnych problemów technicznych i praktycznie, jak widzowie mogą zauważyć, nie ma w tej chwili nigdzie generatorów diesla, które w początkowym okresie musieliśmy postawić.
Właśnie rozszerzenia. W tym roku planowane jest jeszcze jedno rozszerzenie.
To znaczy myślimy, że mogą być dwa rozszerzenia. My oczywiście dostosowujemy się do instrukcji, które dostajemy od Generalnej Dyrekcji Dróg Krajowych Autostrad w zakresie pokrycia kolejnych dróg systemem. Kolejne rozszerzenie planowane jest na koniec października. Być może jeszcze możemy się spodziewać jakiejś instrukcji, tak żeby na koniec roku kolejna sieć dróg została pokryta systemem. My jesteśmy gotowi technicznie, organizacyjnie na to, żeby kolejne drogi włączać do systemu.